Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie na konferencji prasowej w foyer naszego teatru. Zwykle z Państwem się spotykamy końcem sezonu po to, żeby powiedzieć, co zaplanowaliśmy w ramach kolejnego festiwalu komedii. Festiwal odbędzie się już po raz 27. Podtrzymujemy także tę tradycję, że festiwal planowany jest końcem września, bo uznajemy, że to jest najlepszy termin zarówno dla nas, dla teatru, jak też dla innych teatrów, które nie wchodzą jeszcze wtedy w taki pełny cykl produkcyjny, a z drugiej strony jest to bardzo energetyczne otwarcie każdego kolejnego sezonu artystycznego. Tak też będzie w tym roku, będzie otwarcie kolejnego sezonu artystycznego, ponieważ przygotowujemy swoją premierę na ten festiwal. Tym razem zaprosiliśmy znanego i lubianego, jak nam się wydaje, w Tarnowie i robiącego, co najważniejsze, bardzo dobre spektakle Marcina Hycnara. Próby do spektaklu, który przygotowuje Marcin, czyli do Boga Mordu, już się rozpoczęły i zobaczymy go właśnie na samym początku festiwalu, ale oprócz tego zobaczymy inne spektakle konkursowe, więc to będzie ten nurt taki podstawowy. Obok tego tradycyjnie festiwalowi będą towarzyszyły imprezy towarzyszące, bo mamy zaplanowany koncert oraz także galę finałową i spotkanie w zasadzie z mistrzem, ale o tym powiem za chwileczkę szerzej. Na pewno także tutaj we foyer pojawi się wystawa fotograficzna. Tym razem to będzie wystawa fotograficzna, która będzie miała na celu też promowanie samego teatru i aktorów tarnowskich, naszego repertuaru w mieście i w regionie, ponieważ chcielibyśmy przeprowadzić taką dużą sesję plenerową naszych aktorów w otoczeniu czy w pobliżu najbardziej rozpoznawalnych budynków architektonicznych. I właśnie tę wystawę będzie można zobaczyć, tę wystawę fotograficzną zobaczymy tutaj właśnie we wrześniu we foyer Tarnowskiego Teatru. Więc teraz powiem, jakie tytuły będą pokazywane w ramach festiwalu. Będzie 5 spektakli konkursowych. O pierwszym już powiedziałem, to jest Bóg Mordu w reżyserii Marcina Hycnara. Kolejnym tytułem to będzie Boska w reżyserii też Państwu bardzo dobrze znanego, a obecnego reżysera, dyrektora artystycznego, czyli pana Tadeusza Łomnickiego. To spektakl z Teatru Wyspiańskiego w Katowicach. Udało się nam zaprosić także spektakl pod tytułem Seks dla opornych z Teatru Dejmka w Łodzi. Kolejnym tytułem to będzie wyreżyserowany przez Łukasza Kosa klasyczny Rewizor z Teatru Imka w Warszawie. I to grono konkursowe uzupełnią jeszcze dwa spektakle. To będzie spektakl Garderobiany z Teatru w Gnieźnie w reżyserii Dana Żameta oraz ostatnim spektaklem konkursowym to będzie Wstyd z Teatru Współczesnego, też ze znanym reżyserem, z panem Wojciechem Malajkatem, który także reżyserował u nas w teatrze. I te 5 spektakli konkursowych będzie oceniało jury, wybierze spośród tego najlepszy spektakl, który na samo zakończenie otrzyma statuetkę, nagrodę finansową <clears throat> i tytuł Grand Prix. Natomiast wydarzeniami towarzyszącymi będą trzy wydarzenia artystyczne. To będzie po pierwsze koncert znanego zapewne Państwu aktora, ale też wydaje mi się utalentowanego piosenkarza pana Pawła Domagały. I na ten koncert zaprosimy do Centrum Sztuki Mościce, z którym udaje się bardzo sympatycznie i życzliwie współpracować, za co ogromnie dziękuję. Spektaklem konkursowym będzie też zabawna, lekka farsa Nie wszystko ci oddam z urokliwą obsadą, bo tam będzie pani Magdalena Walach, ale też grający u nas gościnnie Paweł Okraska. Natomiast na sam finał, na ogłoszenie wyników, które odbędzie się 29 września, udało się zaprosić, a może nawet nakłonić i spowodować do powrotu legendy, wydaje mi się legendy lat 70. tutaj w Tarnowskim Teatrze, ale też legendy polskiego filmu, teatru, czyli Andrzeja Grabowskiego, i po wielu latach pokaże tutaj audiencję Bogusława Schaeffera. Wydaje mi się, że to będzie niesamowite wydarzenie. Już nazywamy trochę takim to jako spektakl mistrzowski i bardzo Państwa zachęcam, żeby zobaczyć sobie tę rzecz, bo to jest naprawdę historia też polskiego teatru. Więc to są te wszystkie wydarzenia, które odbędą się w czasie festiwalu. Cały festiwal jest finansowany przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, ponieważ otrzymaliśmy na ten festiwal w ramach konkursu 150 tysięcy, ale też cieszę się ogromnie, że tutaj Gmina Miasta Tarnowa, że prezydent podjął decyzję i bodajże wczoraj na sesji była decyzja o tym, żeby nam przyznać 110 tysięcy też na festiwal, więc wydaje nam się, że ten festiwal od strony tej pieniężnej, finansowej jest zabezpieczony. Oczywiście tutaj budżet uzupełnią także wpływy z biletów i dzięki temu całe to wydarzenie będzie się mogło odbyć. A jak mówię o biletach, to oczywiście teraz najbardziej interesujące informacje, czyli od kiedy i w jaki sposób i na jakich warunkach będzie można kupić bilety. O tym powie pani Karolina, szefowa, pani Karolina Jamrozowicz, szefowa naszego działu promocji i organizacji Widzę.
Bilety na festiwal w tym roku będziemy sprzedawać od 25 czerwca, czyli od najbliższego wtorku od godziny 10. Będzie do sprzedaży w kasie teatru i także w internecie. Tych wszystkich z Państwa, z widzów, którzy będą chcieli skorzystać z zakupów u nas w teatrze, zapraszamy do 28 czerwca włącznie. Po tym czasie pracownicy udadzą się na przerwę urlopową i wrócimy ze sprzedażą biletów w kasie w sierpniu. Natomiast w internecie oczywiście do samego trwania festiwalu te bilety będą dostępne. Ceny biletów na poszczególne tytuły rozkładają się od 60 do 130 zł i są zbliżone do tych cen w teatrach macierzystych. Oprócz zakupów na wybrane tytuły bardzo gorąco polecam także zainteresowanie się karnetami. W tym roku troszeczkę poszerzyliśmy tą ofertę karnetów. Wyznaczyliśmy różne ceny uzależnione od miejsc na widowni i tak już na godzinę 17 będzie można kupić karnet w cenie 600 zł, a jeśli chodzi o te godziny późniejsze, w cenie 700 zł. Przy czym suma wszystkich cen na poszczególne spektakle to 890 zł, także ta różnica myślę, że może być kuszącą dla tych, którzy chcą sobie jak najwięcej tych spektakli obejrzeć. Przygotowaliśmy też taką nowość, jeśli chodzi o karnety. Po raz pierwszy będzie można sobie zakupić karnety w internecie. Będzie do wyboru karnet na wszystkie spektakle grane na dużej scenie i drugi karnet taki uzupełniający na te wydarzenia, właściwie na dwa wydarzenia, koncert Pawła Domagały i Teatr Nie Wszystko Ci, i spektakl Nie Wszystko Ci Oddam, czyli na wydarzenia w Centrum Sztuki Mościce. Myślę, że będzie to bardzo wygodne też i szybkie rozwiązanie dla naszych widzów. Gorąco zachęcam do zapoznania się z ofertą, do skorzystania z tej wcześniejszej już sprzedaży początkiem czerwca, choć także zapewniam, że pomimo, że niektóre spektakle mogą mieć bardzo duże <laughs> obłożenie początkiem w momencie, kiedy rozpoczniemy sprzedaż, to jednak ze względu na przykład na różne aktualizowanie niektórych rezerwacji będą te bilety także się pewnie i później pojawiały. Czasami nawet we wrześniu można jeszcze polować na coś fajnego, także zachęcam do kontaktu z naszym działem Promocja i Organizacja Widowni. Dziękuję bardzo.
Ja myślę, że na pewno też tutaj wyślemy, bo zachęcamy wszystkich do tego, żeby systematycznie korzystać z tej możliwości, żeby otrzymywać informacje SMS-owe z teatru i przypomnimy na pewno o tym dniu, kiedy rusza sprzedaż, więc te osoby, które się zagapią, jak spojrzą w swój telefon, to i do tego zachęcamy, żeby po prostu zapisać się do tego newslettera SMS-owego Nie spamujemy, raz na jakiś czas, zwykle raz w tygodniu wysyłamy informację taką, co się dzieje w teatrze, na co można przyjść i wydaje mi się, że to jest też bardzo dobra możliwość z dużym wyprzedzeniem czasowym zaplanować sobie właśnie tę jesień i pojawić się tutaj w teatrze, tym bardziej, że tak jak pani Karolina o tym wcześniej powiedziała, wydaje nam się, że część z tych spektakli rozejdzie się bardzo szybko. Wiemy o tym bardzo dobrze, że tutaj mimo tego, że kasa będzie, jak pani Karolina powiedziała, zamknięta, to ci, którzy mają <laughs> dostęp do internetu, a mamy go wszyscy, no spowodują to, że po 2-3 tygodniach w zasadzie na te najbardziej popularne i najbardziej oblegane spektakle tych biletów nie będzie. Natomiast tak jak tutaj też zostało powiedziane, zachęcamy do tego, żeby śledzić, ponieważ wiadomo, że też rezerwujemy trochę biletów z racji naszych sponsorów, osób zaproszonych i jak tylko te później miejsca będą się zwalniały, to oczywiście będziemy je też z powrotem dawać do sprzedaży. A mogę już tradycyjnie też podkreślić, że nigdy nikogo nie wyprosiliśmy z teatru i to urokliwe miejsce na schodkach teatralnych, na poduszce też czasami się znajdzie, więc warto przyjść tutaj jak zawsze na Mickiewicza 4. Jeżeli macie Państwo pytania, to serdecznie zapraszamy.
Czy wiadomo, kto zasiądzie w jury?
Nie chciałbym, bo brakuje nam jeszcze jednej osoby i chcielibyśmy w całości zaproponować ten skład. Na pewno to będą dwaj panowie i jedna pani. Będzie to jury trzyosobowe składające się z aktora, reżysera, z krytyka teatralnego, też reżysera i szukamy jeszcze teraz, chciałbym, żeby to była pani aktorka, więc tego nam brakuje. Myślę, że to w ciągu tam kilku tygodni okaże się, kim będzie ta trzecia, ostatnia osoba.
To mamy to.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.
Zapraszamy i życzymy Państwu dużo słońca w czasie zbliżających się wakacji. A może cienia, bo już nie wiem, jak jest tak ciepło, to czasami.
Zieleni.